Gdy rozdarłem spodnie me, myślałem już, że wszyscy bardzo lubią mnie. Ale to zepsułem w jeden dzień. Już zaraz mej historii smutnej wysłuchacie. To wszystko przez te rozdarte gacie.
Gdy duży Lary przybył, prężąc mięśnie swe, SpongeBob w klauna zmienił się i stracił w oczach dziewczyn wdzięk, ten, któremu spodzień w roku pękł. Przeklinać nie mam prawa ani skarżyć się, ale czuję ból, że strach. Samotnie stać na plaży dużo gorzej niż poparzonym być gdzieś i w bułach mieć piach. Dziś dostałem lekcję, nie zapomnę jej. Wysłuchać więc mnie Sandy chciej. Gdy sobą chcesz być, nie zgrywaj się, a nie skończysz jak ten, któremu spodzień pękł.